Chciałabyś nowego zwierzaka? Ja bym chciała zwierzaka do domu X, chociaż nie wiem, czy ja będę tam jeszcze przebywała. Lexy, czemu nie odpowiadasz na pytania związane z tym, czemu nie chcesz wracać do domu? No bo co ja mogę powiedzieć? <laughs> Czemu nie chcę wracać do domu? Bo nie podoba mi się atmosfera w domu X. Nie podoba, nie chcę przebywać tam na razie. <laughs> Ale no, nie wiem. No po prostu nie chcę teraz tam wracać. Nie potrzebuję takiej negatywnej energii wokół siebie teraz. Po co mi to? Więc na razie będę siedzieć w domu. A wrócisz tam? Na razie nie mam zamiaru. Może później. Albo nie wiem, jak będą mnie zmuszać czy coś. <laughs> Ale nie, no na razie nie mam zamiaru wracać. Ale nie wiadomo, może ja wrócę za tydzień, może ja wrócę za 3 dni, a może wrócę za miesiąc, nie wiem, naprawdę, albo za 2 miesiące. Nie wiem, kiedy ja wrócę. Mi tu jest na razie dobrze w domu. So yeah.